Witajcie. Cytując medialnego analityka wojskowego generała Skrzypczaka w artykule z Rzeczpospolitej, Ukrainie brakuje już ludzi zdolnych do wojny. Ten sam analityk, który na początku konfliktu twierdził, Rosjanie gonią resztkami sił. Nie trzeba być tu nie wiadomo jakim analitykiem, by tylko oceniając potencjał ludzki, wywnioskować, że Ukraina tego starcia wygrać nie może. W artykule z Wirtualnej Polski możemy przeczytać o nowej rekrutacji na Ukrainie związanej z właśnie z brakami ludzkimi. W nowych przepisach dopuszcza się pobór do wojska osób z ograniczoną sprawnością fizyczną, wyleczonych z gruźlicy, bezobjawowych nosicieli H I V, a także osób z łagodnymi, krótkotrwałymi objawami zaburzeń psychicznych. Czytamy w artykule.
Так, мы гонимся за чуваком, чтоб повестку дать мне. Он платье одел.
Уже сильно много. Снимаешь меня? Давай, снимай.
Ты специально, чтобы в армию не идти, косишь, да?
Да нет, чего я иду.
Чего я иду? А что платье одел?
Что платье? Да это не платье, блин. Что вы все говорите, что это платье?
А что это?
Это халат.
Маскировочный халат.
Да. Маскировка, блядь, под дурака, блядь.
Front przez cały czas zamrożony, a wielka ukraińska kontrofensywa zdołała zrobić wyrwę, jak widoczna na mapie, gdzie zdobywanie tego terenu trwało od czerwca. Natomiast na odcinku Awdijewki to Rosjanie zaczynają napierać. Główna kroplówka konfliktu, czyli Stany Zjednoczone, zaczynają być pod znakiem zapytania dalszego pompowania konfliktu, ponieważ zaczynają mieć własne problemy. Krajom arabskim bardzo nie spodobało się tak mocna stronniczość w konflikcie Izrael-Palestyna, co efektem było ostrzelanie z dronów bazy wojskowej w Syrii. U S A tym samym odpowiedziało i odwecie amerykańskie myśliwce uderzają w powiązane z Iranem obiekty w Syrii. To z kolei Iran zaczyna się buzować, a do tego jeszcze te Chiny. Dlatego pozycja Ukrainy jest w kiepskim położeniu. I mając świadomość takiej sytuacji samej Ukrainy, dowiadujemy się, że całego tego konfliktu mogło nie być. Były prowadzone rozmowy pokojowe, które zostały zablokowane przez Stany Zjednoczone. Cytując Berliner Zeitung, Ukraińcy nie zgodzili się na pokój, ponieważ im na to nie pozwolono, stwierdził w rozmowie z Berliner Zeitung były niemiecki kanclerz Gerhard Schröder. Według polityka głos decydujący w tej sprawie miały mieć rzekomo Stany Zjednoczone. Jednocześnie głos w sprawie Schrödera zabrał w weekend w rosyjskich mediach Władimir Putin.
zaznaczając, że obecne niemieckie władze nie powinny się dystansować od byłego kanclerza. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzymałem z Ukrainy zapytanie, czy mógłbym pośredniczyć między Rosją a Ukrainą. Pytanie dotyczyło tego, czy mógłbym przekazać wiadomość Putinowi. Pojawił się także ktoś, kto miał bardzo bliskie stosunki z samym prezydentem Ukrainy. Był to Rustem Umerow, obecny minister obrony Ukrainy, jest członkiem mniejszości krymsko-tatarskiej. Potem pojawiło się pytanie, jak zakończyć wojnę, mówił były niemiecki kanclerz Gerhard Schröder w opublikowanym w sobotę wywiadzie dla Berliner Zeitung. Jest pięć punktów. Po pierwsze, zrzeczenie się przez Ukrainę członkostwa w NATO. Ukraina i tak nie jest w stanie spełnić tych warunków. Po drugie, problem języka. Ukraiński parlament zniósł dwujęzyczność. To trzeba zmienić. Po trzecie, Donbas pozostaje częścią Ukrainy, ale Donbas potrzebuje większej autonomii. Działającym modelem byłby południowy Tyrol. Po czwarte, Ukraina potrzebuje także gwarancji bezpieczeństwa. Rada Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych i Niemiec powinny zapewnić te, te gwarancje. Po piąte, Krym. Od kiedy Krym jest rosyjski? Dla Rosji Krym to coś więcej niż tylko region, ale część jego historii. Wojnę można by zakończyć, gdyby w grę nie wchodziły interesy geopolityczne, dodał Schröder. Według byłego niemieckiego kanclerza, jedynymi ludźmi, którzy mogliby rozstrzygnąć wojnę z Ukrainą, są Amerykanie. Podczas negocjacji pokojowych w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Stambule Rustemem Umerowem Ukraińcy nie zgodzili się na pokój, ponieważ im na to nie pozwolono. Najpierw musieli zapytać Amerykanów o wszystko, o czym rozmawiali. Odbyłem dwie rozmowy z Umerowem, potem rozmowę w cztery oczy z Putinem, a następnie z jego wysłannikiem, odpowiadał polityk. Jak dodał, ostatecznie nic się nie, nie stało. Moje wrażenie, nic nie mogło się wydarzyć, ponieważ o wszystkim innym zadecydowano w Waszyngtonie, ocenił, stwierdził, że Amerykanie rzekomo nie chcieli kompromisu między Ukrainą a Rosją i Amerykanie wierzą, że mogą powstrzymać Rosjan. Koniec cytatu. Co jest dowodem, że dla U S A Ukraina jest tylko narzędziem w konflikcie między U S A a Rosją. I to nie konflikcie na całkowite wyniszczenie, tylko osłabienie potencjału sterowania międzynarodowego Rosji. Dzięki za uwagę i do następnego.